I to jest przykład na to, że plastik potrafi być twardszy od metalu. Plastik wytarł metal. On złapał luz i ponieważ wałek wejściowy zaczynał zamiatać już, to turbina zaczynała zamiatać i te wszystkie elementy w konwerterze się gruzowały. Jeżeli przysyłacie do nas konwerter, my go rozcinamy, mówimy, kurde, jest tak rozpieprzony, że masakra. Nie ma sensu wkładać drugiego konwertera do skrzyni, niech pan od razu zagląda do skrzyni biegów, tak? Skrzynia, do której nie ma części, nie ma części prawie żadnych, a skrzynie używki na dawce też już się pokończyły. Mariusz, no co byś doradził klientowi w tym wypadku?
Nie kupywać takiego Forda?
To tamta w ogóle jeździ to? E, jeździ, wszystko super. Cześć, witajcie w nowym dniu. E, słuchajcie, dzisiaj mamy ciekawy przypadek, właściwie dwa ciekawe przypadki. Jeden mamy konwerter od Maćka. E, Mariusz, chodź tu pomóż mi, pokażemy, co to się, co tu się stało się. Chwila, mam.
Od czego zaczynamy?
Tak, od osiem H P po kolei, no to tak. Mamy, obróciłbyś, to mamy obudowę pompy.
Obudowa, tak jest.
I tutaj nie ma żadnych uszkodzeń, widać coś? Nie widać nic.
Nie widać.
Obróć, jest ok.
I tu nawet łopatka co?
Yy, czekaj, co Maciek zgłaszał, że co się dzieje w konwerterze?
Widzę w konwerterze, że tylko dużo opiłków zauważył. W skrzyni.
Że dużo opiłków, a w skrzyni, robi skrzynię, ma dużo opiłków. No i teraz, i dlaczego to jest bardzo ważna uwaga i to jest też argument, dlaczego my nie chcemy robić konwerterów na wymianę. Yy, dlatego, że zobacz, tutaj co się działo, jak patrzymy w tym miejscu, weź palucha, tutaj, to jest ten fragment, jest wytarcie, tutaj z drugiej strony jest to samo. To jest z każdej jednej strony, zobaczcie, to są, no my to nazywamy kołatki, to jest wahadłowy system tłumienia drgań skrętnych, najszybciej jest na to powiedzieć kołatka, nie?
Z każdej strony popatrz. Na każdej kołatce.
Bo dlaczego kołatka? O, tu już, tu już tak wirowało, że zobaczcie, jak, jaki jest fragment wyrwany. Dlaczego kołatka? Dlatego, że to, o, tu Mariusz właśnie pokaż, bo to na takich jakby biegunach działa i to, no tak jak kołatki w kościele, po prostu tłucze się. To jest taki system wahadłowy, system tłumienia drgań skrętnych i ten konwerter może grzechotać, jakby nim potrząść, o, potrząść, tak? Mam nadzieję, że słyszycie. To nie dlatego, że one są rozwalone, o, tu tak nagramy, weź poobracaj. Tak obracałeś przedtem, o. Widzicie, jak to lata? O, tamta lepiej latała przedtem, a ta może jest, ta już jest zacięta.
No i ta jest gdzieś zapchana coś. Ta tak samo.
Ta też jest, o, ale o to chodzi, że to wszystko się przesuwa, że są elementy po prostu, które się zamieniają tak jakby swoją pozycją, to wszystko na takich biegunach pracuje. Po prostu tam są ślizgi takie biegunowe. Na Mercedesie może kiedyś to pokażemy, bo na Mercedesie prędzej widać, jak to wszystko działa, po prostu od środka można zobaczyć. I co, i te elementy tarły, o co one tarły?
Tarły o obudowę pompy.
Obudowę pompy, czyli jednak jest tu w tym miejscu widać rant. My to później będziemy mierzyć. My to później będziemy mierzyć. Natomiast tutaj na oko już jest taka duża dziura, że no jeszcze trochę i było, przeszłoby to na wylot. Czyli gdyby klient jeździł dłużej, to okazałoby się, że przetarłoby obudowę konwertera, czyli patrząc z zewnątrz, mniej więcej w tym miejscu powstałoby przetarcie, zacząłby się wylewać olej. I daj Boże, żeby to się tylko wylewał olej, bo gdyby coś się tam sklinowało, taka kołatka jak już się przeciera, gdzieś zahaczyła po prostu przy przecieraniu o obudowę, no to mogłoby być różniej i ciekawie. Co my mamy dalej? Oprócz tego
Mamy podstawę. A na podstawie tutaj jest
na podstawie, no właśnie, czyli jest uszkodzone coś, co się nigdy nie uszkadza.
problem w tym, w, przy uszczelniaczu. No.
Tutaj nie wiem, czy będziecie widzieć, na ile będziecie widzieć, ale parę milimetrów poniżej mojego palca jest um, odbity taki pierścionek. Ten pierścionek jest po uszczelnieniu, ponieważ wchodzi, pokażę wam już które, do konwertera osiem H P wchodzi taka piastka i tu jest pierścień teflonowy uszczelniający i ten pierścień teflonowy doszczelnia lock-up.
To.
I to jest przykład na to, że plastik potrafi być twardszy od metalu. Plastik wytarł metal. To się generalnie nigdy nie uszkadza, te pierścienie my wymieniamy, ale zawsze wymieniamy, ale to jest tak, że wymieniamy dobry na nowy, bo generalnie nie ma sensu tego wymieniać, bo to zawsze jest dobre, zawsze jest szczelne, a tutaj obudowa jest wytarta, wyklepana, pełno syfu, tutaj widać pełno dziadostwa.
No jeszcze widać wytarcie na tłoku. Nie, na tym.
Teraz tak, tłok. Yy, tutaj pracuje tłok, który zapina lock-up i on jest wytarty. Zobaczcie tu, w tym miejscu.
On działa razem z przekładką metalową.
Przekładka metalowa, czyli powiedzmy ta pierwsza, która y, idzie na sam dół, na tłoka, w ten sposób jest wytarta. Czyli jaki jest wniosek? Wniosek jest taki, że tłok musiał się obracać względem podstawy, chociaż nie powinien, bo nie ma ku temu powodów, dlatego że na niego nie działają żadne siły. Zobaczcie, ta przekładka metalowa wchodzi, ona się blokuje na zębach i tyle, więc na, nie ma żadnego elementu, który obracałby tłoka, a mimo to jest to wytarte, czyli prawdopodobnie ten minimalny luz, który tutaj jest, bo każda przekładka metalowa będzie miała minimalny luz, powodował, że tłok w jakiś tam sposób e, pracował. E, co jeszcze tutaj? No oczywiście łożyska, trzymasz w ręce łożyska, pewnie trzeba będzie je porozbierać, bo już wyglądają słabo.
No to jest nawet. To jest z podkładką też teflonową, a łożysko jest też. No trzeba go rozebrać.
Trzeba będzie porozbierać, popatrzeć, bo jak było tyle opiłków, tyle syfu, to prawdopodobnie to wszystko i tak się nadaje do wymiany. No ale pozostaje pytanie, co się stało? Czyli jeżeli weźmiemy, Mariusz, włożyłbyś turbinę i tłumik tu, tak po prostu tylko przyłożyć, tak na sztukę, żebyśmy pokazali, jak to działa.
Podstawę? Aha.
Czyli tak wyglądają te elementy, tak? Turbina się obraca Konwerter jest przykręcony do koła zamachowego, czyli to, co trzyma Mariusz, co ja tutaj pokazuję. Silnik się obraca, te elementy się obracają, wrzucamy drive'a, to turbina się zatrzymuje. Skoro turbina się zatrzyma, obudowa się obraca, no to nie ma, inaczej, jest różnica prędkości, czyli te kołatki mogą trzeć po obudowie. Później turbina zaczyna się obracać, ponieważ samochód jedzie, to zanim zapnie się lock-up, dalej mamy różnicę prędkości między obudową a turbiną, więc te kołatki no, będą po prostu w jakiś tam sposób tarły po tej obudowie. Pojawia się pytanie, jakim cudem? Zobaczcie, skoro tu y, teoretycznie nie mamy jakiegoś tam super łożyskowania, bo te elementy są ułożone na sobie, na sobie jeden na drugim, ale wchodzi wałek wejściowy. Wałek wejściowy ma centrować turbinę, więc my będziemy zgłaszać do Maćka problem, żeby sobie posprawdzał, co się stało, czy nie jest tak, że wałek wejściowy skrzyni biegów jest wybity. On złapał luz i ponieważ wałek wejściowy zaczynał zamiatać już, to turbina zaczynała zamiatać i te wszystkie elementy w konwerterze się gruzowały. Natomiast to jest, to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego my nie chcemy regenerować konwerterów na wymianę. Często ludzie do nas dzwonią, mówią, ja chcę kupić gotowy, wziąć z półki, włożyć. A my już tak bardzo niechętnie do tego podchodzimy. Po pierwsze, to nie trzymamy zregenerowanych konwerterów na półce, bo z nimi jest problem. Zregenerujemy go, on pół roku, rok czasu siedzi. Musi być w bardzo dokładnych warunkach, powiedzmy, no prawie że sterylnych przechowywany, żeby w środku nie zardzewiał, więc musimy go zalać olejem, to jest dodatkowy koszt, trzymać go na półce, przekładać, obrócić go co jakiś czas, więc to jest masakra.
Obrócić tak, będzie się nasmarował.
No i łaskawie po jakimś czasie zadzwoni klient, że chciałby taki konwerter. Yy, więc tego nie robimy, co najwyżej dobieramy po numerze W I N. Jeżeli mamy taki rdzeń, to regenerujemy i wysyłamy do Was. Ale problem jest taki, mieliśmy już kilka razy, że po numerze W I N dobrany konwerter nie pasował. Nie pasował, bo ktoś już włożył inną skrzynię, inną skrzynię z innym konwerterem, włożył inne koło zamachowe, bo kupił komplet z Anglika ktoś tam wcześniej. I jest przełożony cały zestaw, konwerter nie pasuje, nerwówka wtedy, że myśmy źle dobrali, sprawdzanie, nie no dobraliśmy dobrze, konwerter dobraliśmy dobrze, a on nie pasował. No, mało kiedy się zdarzają takie przypadki, ale się zdarzają i jest taka nerwowa, napięta atmosfera, klient ma pretensje do nas, my mówimy, to nie nasza wina, panie, wszyscy zdenerwowani, mechanik się denerwuje, bo samochód mu stoi na podnośniku, mieli wyjąć skrzynię, przełożyć konwerter, włożyć, jeden dzień miał wyjechać.
On zdenerwowany. Szybka akcja.
Szybka akcja, a tu się okazuje, że tydzień czasu będzie stał, no bo konwerter trzeba wysłać, zanim on dojdzie do nas jeden dzień, my zregenerujemy drugi dzień, zanim wróci, to jest trzeci dzień, no czwartego dnia będą wkładać, czyli tydzień czasu, nie? Yy, więc to jest, więc to jest argument, dlaczego my tego nie chcemy robić. Druga kwestia, właśnie, nie macie tego feedbacku, który się pojawia teraz. Yy, jeżeli przysyłacie do nas konwerter, my go rozcinamy, mówimy, kurde, jest tak rozpieprzony, że masakra, nie ma sensu wkładać drugiego konwertera do skrzyni, niech pan od razu zagląda do skrzyni biegów, tak?
A w wielu przypadkach, w innych przypadkach jest tak, że no dostaniecie konwerter od nas, włożycie go, po miesiącu, po dwóch jest źle, no bo coś tam, jeżeli był problem i faktycznie problem jest w skrzyni biegów i ona ten wałek wejściowy zamiatał, panewka jest wybita z jakiegokolwiek powodu, to nowy konwerter pojeździ miesiąc, dwa, znowu reklamacja, znowu problemy, nie wiadomo co się dzieje, stracone pieniądze. A tak to od razu byście wiedzieli, że jest problem i na przykład od razu byście wysyłali skrzynię do zrobienia. Więc to jest taki przykład. No, odezwiemy się do Maćka, zobaczymy, co on nam odpisze w tym temacie. I jeszcze drugi rodzynek. Drugi rodzynek to jest przykład. Inaczej, ja to już mówię, jakich aut nie należy kupować. Dlaczego nie należy kupować? To jest C-Max. C-Max, skrzynia, skrzynia C V T. Skrzynia, do której nie ma części, nie ma części prawie żadnych, a skrzynie używki na dawce też już się pokończyły. Ja osobiście nie wiem, chyba jest jedna firma, Piotrek Zdanewicz w Zagórzu, który być może jeszcze te skrzynie robi, osoba, o której ja wiem, do której bym uderzał. Natomiast nie wiem, czy ktoś jeszcze, może jacyś specjaliści typowo od tych skrzyni mają zapas części wyzbierane latami. My takiego konwertera nie jesteśmy w stanie zregenerować, bo już w ogóle nie mamy żadnego rdzenia, dlatego że one wszystkie się rozlatują. One wszystkie wyglądają tak samo, części do tego nie ma, więc naprawa polegała na tym, że wkładaliśmy części z innego dobrego, posprawdzaliśmy, yy, poprawiliśmy trochę fabrykę, żeby mógł pojeździć. I co tutaj się dzieje? Jak sobie rozłożymy konwerter, powiedzmy w ten sposób, <clears throat> to tam pod spodem, tam pod spodem jest lock-up, czyli pod tymi elementami, tak byśmy powiedzieli, nie? Tutaj i to ten pakiet, który trzymam w tej ręce, jest włożony tutaj. Tu pracuje tarcza lock-upu, nie? Czyli tarcza lock-upu, powiedzmy, tu by było wszystko pięknie, ładnie. Wkładamy. Do tarczy lock-upu jest przymocowany tłumik drgania. Tłumik drgań mamy w rękach, dlatego że się rozleciał, dlatego że powyrywało nity. Zobaczcie, tutaj w tym miejscu mamy, tu, tu, tutaj pracują sprężyny i te wybicia, jeżeli sobie porównacie jedną stronę do drugiej strony tego metalu, to jest po prostu wybita od sprężyn.
Tak, wychodzą sprężyny. Yy, są zamontowane.
No, ja to może tak pokażę.
No właśnie.
Tutaj mają pracować sprężyny, natomiast one mają takie zaślepki, a te zaślepki, tak, te zaślepki wylatają, więc zaczyna się wybijać ta tarcza metalowa.
I nie wszystko już było, no bo już było rozwalone, w tym czasie musiało... O właśnie.
Jak taka zaślepka wylata, to ona musi coś ze sobą zrobić. Więc ona idzie w inne elementy, zaczyna się gruzować, jest ładnie przemielona, idzie do skrzyni biegów, pojawiają się wióry, jest zarzynana cała skrzynia. A zaczyna się problem później też od tego, że nity pękają. To jest, to jest druga kwestia, że pękną nity tak jak tutaj i te dwie tarcze, czekaj, to jest tą stroną czy odwrotnie?
Tak, tak.
Tak?
Nie, odwrotnie. Tak.
Odwrotnie, tak ma być.
No, no.
Eee, Ty, tak? Tak, bo one trzymają sprężynę w środku, a to idzie w środek.
Tak jest.
No to, to weź zdejmij tarczę.
W środek, no.
O, czyli zobaczcie, że te, te nity działają jak ślizgi, żeby sprężynki mogły sobie pracować. I teraz przyłóż drugą tarczę. Ja, i odwrotnie to dałem. To ma być tak. O. To jest tak. I, i po prostu tutaj w środku pracują, pracują te sprężyny. Czekaj, to, to teraz też ma być tak. No już mniejsza o większe, tak ma być, tak ma być. I teraz w, po prostu w środku pracują te sprężyny, czyli sprężyna z jednej strony opiera się o te elementy, z drugiej strony opiera się o ten tłumik. I tak to wszystko ma pracować. No i nity się rozlatują, inaczej, sprężyny się rozlatują, te zaślepki wylatują, nity rozlatują się, pękają, no i wszystko zaczyna trzeć jedno o drugie, wszystko zaczyna się wywiórowywać, idzie pełno syfów, wiórów. Te konwertery są charakterystyczne, bo one mają grubą szyjkę i mają takiego jednego zęba, który napędza pompę oleju. I tutaj nic się nie dzieje takiego szczególnego, żadnych innych problemów nie ma, oprócz tego, że konwerter każdy jeden w tym miejscu na tłumiku drgania rozlatuje się w mak.
No ale później z czasem widzisz, panewka też już wygląda jak wygląda, nie?
Ty no, panewka tutaj wygląda, dlatego że jak tyle gruzu wylatywało z konwertera, to musiał być element, który przemieli ten gruz.
To musiało po prostu
Więc yy, yy, Mariusz, no co byś doradził klientowi w tym wypadku?
<laughs> nie kupywać takiego Forda?
Ale on już kupił, przysłał konwerter. Sorry, tu generalnie nie ma czego zbierać. On nawet jak poskłada, jak, nawet jak znajdzie konwerter drugi dobry, używany, nieważne jaki dobry, jak go włoży, to wyobraźcie sobie, ile gruzu jest w środku. Nie ma opcji, żeby ta skrzynia pożyła jeszcze trochę. To gdybyśmy spuścili olej, wlali świeży, założyli nowy konwerter, później, nie wiem, po stu, dwustu, trzystu metrach jazdy, po kilometrze spuścili olej, wlali jeszcze raz, żeby jak najwięcej opiłków odseparować, czy tam zrobili dynamiczną wymianę oleju, to ta skrzynia i tak musi się rozlecieć.
Wypłukać jeszcze raz, tak.
To już nie ma wyjścia. Ona przyjęła tyle gruzu, ona przyjęła tyle metalu, że szok. Nawet ta panewka tutaj, zobaczcie, ta panewka z reguły jest dobra i my mamy te panewki, ale one wszystkie trzymały wymiar nominalnie i to zużycie było marginalne, bo ona jest duża, ona jest szeroka, a tej panewki tutaj w jednym miejscu to już prawie nie ma. Ona jest tak wyrąbana, wychechłana, że już prawie jej nie ma. Więc skoro tej panewki nie ma, no to co może być ze skrzynią? I to jest znowu, to jest taki specyficzny samochód, specyficzna skrzynia, specyficzny konwerter. Ale są takie przypadki, tak jak ten, że gdybyście dostali konwerter na wymianę, włożyli go, jeździlibyście dalej, a niektórzy znawcy wkładają regenerowany konwerter, dolewają litr oleju, czy dwa litry oleju, poziomu nie kontrolują, nie robią wymiany, nie robią wymiany oleju, nie robią wymiany filtrów, wypuszczają, to jedzie. Albo spuszczą olej, e, brudny był, no opiłki były, ale to na pewno z konwertera, doleją olej i heja. Za dwa, za trzy tygodnie, jak przyjdzie konwerter do nas, my go rozetniemy, za głowę się chwytamy, mówimy: panie, no ale nie oddamy kaucji, bo nie ma za co oddawać, bo jest gruz. To tamto, a w ogóle jeździ to, e, jeździ, wszystko super. A za trzy miesiące, za pół roku jest telefon, No, bo coś tam się dzieje, to tamto, coś stuka w konwerterze, nie wiadomo co. No to są takie przypadki z życia wzięte. Akurat dzisiaj się zeszło, że mamy dwa jednego dnia, dwa takie same, więc tyle od nas. Będziemy was informować pewnie, co dalej z tym C-Maxem, ale ja obstawiam, że to po prostu... Inaczej, problem jest taki, że do tego nawet nie założycie manualnej skrzyni do tego C-Maxa, bo nie ma. Bo z tego co pamiętam, Piotrek mi mówił, że obudowa silnika jest inna i nawet skrzynia z wersji z manualem nie będzie pasowała do silnika. Trzeba by się było bawić w flansze, adaptery, dystanse, przekładanie, no czyli to jest, to jest jakiś tam konkretny koszt. A co do osiem H P u Maćka, no to też pewnie Maciek rozbebeszy skrzynię. Może nagramy z tego film, co tam było w środku, bo przypadek jest co najmniej ciekawy. Na pewno musimy to przeanalizować. Tyle od nas dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.